W szarym biurowcu przy ulicy Marszałkowskiej w Warszawie panowała napięta atmosfera. Firma Stolica Investment przechodziła przez jeden z najtrudniejszych okresów w swojej historii. Dyrektor finansowy Marcin Kowalczyk, mężczyzna po czterdziestce z przenikliwymi oczami i zawsze nieskazitelnie wyprasowanym garniturem, właśnie zakończył kolejne spotkanie z zarządem. Na korytarzu pracownicy szeptali o zwolnieniach, a w powietrzu unosiło się uczucie niepewności. W małym pokoju na trzecim piętrze między stosami dokumentów i starymi komputerami pracowała Agnieszka Nowak. Dwudziestoletnia dziewczyna, świeżo po studiach ekonomicznych, była praktykantką w dziale księgowości. Jej skromny wygląd, proste ciemne włosy związane w kucyk, okulary w metalowej oprawce i bluzka z taniego sklepu sprawiał, że była praktycznie niewidoczna dla większości kolegów. Ale za tym nieśmiałym wyglądem kryła się błyskotliwa umysłowość i niezwykła intuicja w sprawach finansowych. Tego grudniowego dnia, gdy śnieg padał za oknem, Agnieszka odkryła coś, co miało zmienić nie tylko jej życie, ale i całą firmę. Agnieszka zawsze była spostrzegawcza. Od dziecka uwielbiała rozwiązywać zagadki i układanki, a na studiach wyróżniała się analizą danych finansowych. Mimo że pracowała w firmie zaledwie trzy miesiące, już zauważyła pewne niepokojące wzorce w księgach rachunkowych. Marcin Kowalczyk był postacią, która budziła w niej mieszane uczucia. Z jednej strony imponował jej swoją charyzmą i pewność siebie. Miał reputację człowieka, który uratował firmę przed bankructwem pięć lat wcześniej. Z drugiej strony coś w jego zachowaniu wydawało się jej sztuczne. Sposób, w jaki unikał jej wzroku, gdy przechodził obok jej biurka, i nagłe zmiany tematu, gdy zadawała pytania o pewne transakcje. W poniedziałkowy poranek Agnieszka postanowiła zagłębić się w raporty finansowe z ostatnich dwóch lat. Pracowała sama w biurze. Reszta zespołu była na szkoleniu w Krakowie. Cisza przerywana tylko przez stukot klawiszy komputera i szum ogrzewania tworzyła idealną atmosferę do koncentracji. W miarę jak przeglądała kolejne dokumenty, zaczęła dostrzegać dziwne rozbieżności. Pewne kwoty nie zgadzały się z raportami, które firma przekazywała do Urzędu Skarbowego. Wydatki na konsultacje zewnętrzne wyglądały podejrzanie, szczególnie że płatności kierowane były na konta w rajach podatkowych. Serce zaczęło jej bić szybciej. Czy to możliwe, że odkryła coś poważnego? Czy dyrektor Kowalczyk rzeczywiście ukrywał coś przed zarządem i akcjonariuszami? Agnieszka zdecydowała się nie mówić nikomu o swoich podejrzeniach. Zamiast tego rozpoczęła systematyczne zbieranie dowodów. Każdego wieczora, gdy biuro pustoszało, zostawała dłużej, kopiując dokumenty i analizując transakcje. Jej laptop stał się jej najlepszym przyjacielem.
a Excel narzędziem do odkrycia prawdy. Przez kolejne tygodnie Agnieszka pracowała jak detektyw. Odkryła, że Marcin Kowalczyk systematycznie przekierowywał fundusze firmy na prywatne konta. Mechanizm był skomplikowany i przemyślany. Fałszywe faktury od nieistniejących firm konsultingowych, zawyżone koszty operacyjne, a nawet manipulacje przy wypłatach premii dla zarządu. Suma, którą zdołała wyliczyć, zapierała dech w piersiach. Prawie dwa miliony złotych w ciągu ostatnich dwóch lat. To tłumaczyło, dlaczego firma miała problemy finansowe mimo dobrych wyników operacyjnych. Marcin tymczasem zaczął zauważać, że coś się dzieje. Agnieszka stawała się coraz bardziej nerwowa w jego obecności, a jej nadgodziny nie umykały jego uwadze. Pewnego wieczoru, gdy wychodził z biura, zauważył światło w jej pokoju. Postanowił sprawdzić, co robi. Agnieszka, co ty tu robisz tak późno? Zapytał, wchodząc do jej biura. Dziewczyna zamknęła szybko laptop i spojrzała na niego z zakłopotaniem. Ach, panie dyrektorze, tylko kończę raporty na jutro. Czy wszystko w porządku? Wyglądasz na zmęczoną. Tak, tak, wszystko dobrze, właśnie się pakuję do domu. Marcin nie był przekonany, ale postanowił nie dociekać. Miał jednak niepokojące przeczucie, że jego działania mogą zostać odkryte. W tym samym czasie Agnieszka zaczęła odczuwać ogromną presję. Wiedziała, że to, co odkryła, może zniszczyć karierę Marcina, ale też uratować firmę przed dalszymi stratami. Miała dylemat, czy powinna zgłosić sprawę bezpośrednio do zarządu, czy może skontaktować się z odpowiednimi organami. Zdecydowała się skonsultować z kimś, komu mogła zaufać. Zadzwoniła do swojego profesora z uniwersytetu, doktora Stefana Wiśniewskiego, który specjalizował się w prawie gospodarczym. Profesorze, mam bardzo delikatną sprawę, zaczęła podczas ich spotkania w małej kawiarni na Starym Mieście. Po wysłuchaniu jej relacji profesor powiedział: Agnieszka, to bardzo poważna sprawa. Musisz mieć konkretne dowody, ale jeśli masz rację, to masz obowiązek to zgłosić. Agnieszka postanowiła przygotować szczegółowy wykres, który jasno pokazywałby wszystkie nieprawidłowości. Pracowała nad nim całą noc, sprawdzając każdy szczegół, każdą transakcję. Wykres był jak mapa prowadząca do skarbu, tylko że tym skarbem była prawda o kradzieży. Następnego dnia w firmie panowała nerwowa atmosfera. Zarząd miał się spotkać w sprawie kolejnych cięć kosztów. Agnieszka wiedziała, że to może być jej jedyna szansa na ujawnienie prawdy. Marcin Kowalczyk był wyjątkowo podenerwowany. Jego asystentka, Katarzyna Zielińska, zauważyła, że cały ranek spędził na telefonach z bankiem. Coś mówiło o przelewie na konta zagraniczne. Gdy próbowała zapytać o szczegóły, ostro ją zbył. Katarzyna, Zajmij się własnymi sprawami. Nie wszystko musi cię interesować. Po południu odbyło się spotkanie zarządu. Prezes firmy Andrzej Lewandowski, mężczyzna o siwych włosach i zmęczonym wyrazie twarzy, otworzył zebranie gorzko. Panowie, nasza sytuacja finansowa jest krytyczna. Musimy podjąć drastyczne kroki, aby uratować firmę. Marcin przedstawił swój plan oszczędności, który zakładał zwolnienie trzydzieści procent pracowników. Gdy wyjaśniał powody trudnej sytuacji finansowej, Agnieszka, która siedziała w rogu sali jako osoba sporządzająca notatki, poczuła, że nie może dłużej milczeć. Przepraszam, powiedziała cicho. Słucham? Prezes spojrzał na nią zaskoczony. Przepraszam, ale myślę, że mam informacje, które mogą zmienić nasze spojrzenie na sytuację finansową firmy. Marcin pobladł. Agnieszka, to nie jest odpowiedni moment na... Nie wtrącaj się! Krzyknął na nią. To jest poważne spotkanie zarządu. Ale Agnieszka już wstała i podeszła do tablicy z projektorem. Proszę pozwolić mi pokazać jeden wykres. Cisza w sali była gęsta jak mgła. Wszyscy patrzyli na młodą dziewczynę, która drżącymi rękami włączała swój laptop. Agnieszka wyświetliła na ekranie szczegółowy wykres, który przygotowała. Kolorowe linie i słupki pokazywały przepływ pieniędzy w firmie na przestrzeni ostatnich dwóch lat. Ale najważniejsze były czerwone strzałki wskazujące na transakcje, które nie miały uzasadnienia biznesowego. Szanowni Państwo, zaczęła, starając się opanować drżenie głosu. Przez ostatnie tygodnie analizowałam nasze księgi rachunkowe. Odkryłam systematyczne przekierowywanie funduszy firmy na prywatne konta. Marcin zerwał się z miejsca. To są niedorzeczne oskarżenia. Agnieszka, ty nie rozumiesz złożoności naszych operacji finansowych. Proszę pozwolić mi dokończyć, odparła stanowczo. Tutaj mamy transakcje na rzecz firm konsultingowych, wskazała na wykres. Firmy te nie istnieją. Sprawdziłam w K R S. To są fantomowe spółki zarejestrowane w rajach podatkowych. Prezes Lewandowski wstał i podszedł bliżej ekranu. Panie Kowalczyk, czy może pan to wyjaśnić? To są standardowe praktyki biznesowe. Korzystamy z zewnętrznych doradców podatkowych, żeby zoptymalizować nasze obciążenia. Marcin był coraz bardziej zdenerwowany. Ale dlaczego płatności idą na konta osobiste, a nie firmowe? Zapytała Agnieszka, klikając na kolejny slajd. Na ekranie pojawiły się skany przelewów. Wyraźnie widać było, że beneficjentami były konta bankowe Marcina Kowalczyka. W sali zapanowała cisza. Członkowie zarządu wymieniali się niepokojącymi spojrzeniami. Wiceprezes do spraw prawnych, Magdalena Kowalska, wstała i podeszła do Agnieszki. Czy ma pani więcej dowodów? Zapytała poważnie. Tak, proszę pani. Mam kopię wszystkich dokumentów, wyciągi bankowe, fałszywe faktury. Agnieszka otworzyła torbę i wyciągnęła gruby segregator.
Marcin próbował jeszcze raz przejąć kontrolę nad sytuacją. To jest prowokacja. Ta dziewczyna prawdopodobnie sama manipuluje dokumentami. Panie Kowalczyk, powiedział prezes lodowatym tonem, myślę, że powinien pan usiąść i pozwolić pani Agnieszce dokończyć prezentację. Agnieszka poczuła, że ma poparcie zarządu. Jej ręce przestały drżeć, a głos stał się pewniejszy. Agnieszka kontynuowała swoją prezentację, pokazując kolejne dowody. Każdy slajd był jak kolejny gwóźdź do trumny Marcina. Przedstawiła chronologię wydarzeń, sposób, w jaki pieniądze były wyprowadzane z firmy, a nawet prognozę, ile jeszcze firma mogłaby stracić, gdyby proceder nie został zatrzymany. Według moich wyliczeń, w ciągu kolejnych sześciu miesięcy firma straci kolejne osiemset tysięcy złotych, jeśli ten mechanizm nie zostanie zatrzymany, powiedziała, wskazując na prognozę. Marcin zdał sobie sprawę, że jego gra dobiegła końca. Próbował jeszcze jednego desperackiego ruchu. Nawet jeśli to prawda, to robiłem to dla dobra firmy. Te pieniądze miały być reinwestowane w nowe projekty, wykrzyknął. Jakie projekty? Zapytała Magdalena Kowalska. Marcin milczał, zdając sobie sprawę, że nie ma odpowiedzi. Tymczasem Agnieszka ciągle odkrywała nowe szczegóły. Proszę państwa, to nie wszystko. Odkryłam także, że pan Kowalczyk manipulował przy wypłatach premii. Zarząd myślał, że premie są niższe z powodu słabych wyników, a tymczasem różnica trafiała na jego prywatne konta. Prezes Lewandowski usiadł ciężko na krześle. Ile w sumie? Blisko dwa miliony złotych w ciągu dwóch lat. W sali rozległ się szmer oburzenia. Członkowie zarządu zaczęli rozmawiać między sobą półgłosem. Marcin próbował wycofać się dyskretnie w kierunku drzwi, ale Magdalena Kowalska zatrzymała go. Panie Kowalczyk, myślę, że powinien pan zostać. Będziemy musieli podjąć oficjalne kroki. Oficjalne kroki? Zapytał, choć wiedział, co to oznacza. Tak. Zawiadomienie prokuratury, wewnętrzne śledztwo, zabezpieczenie dokumentów. Agnieszka obserwowała całą scenę z mieszaniną ulgi i przerażenia. Zdawała sobie sprawę, że właśnie zmieniła bieg wydarzeń w sposób, którego nie można już cofnąć. Pani Agnieszka, zwrócił się do niej prezes, czy mogłaby pani przekazać wszystkie dokumenty naszemu działowi prawnemu? Oczywiście, panie prezesie. Mam wszystko przygotowane. Po zakończeniu dramatycznego spotkania zarządu, Agnieszka została poproszona o pozostanie w biurze. Marcin Kowalczyk został eskortowany przez ochronę do swojego gabinetu, gdzie pod nadzorem miał spakować swoje rzeczy osobiste. Magdalena Kowalska zaprosiła Agnieszkę do swojego biura. Pani Agnieszka, to co pani zrobiła wymaga wielkiej odwagi, ale zdaje sobie pani sprawę z konsekwencji?
Jakich konsekwencji? Zapytała niepewnie. Będzie pani głównym świadkiem w sprawie karnej. To oznacza przesłuchania, możliwe groźby, presję. Marcin Kowalczyk ma wpływowych znajomych. Agnieszka poczuła, jak żołądek podchodzi jej do gardła. Do tej pory myślała tylko o ujawnieniu prawdy, nie zastanawiając się nad tym, co będzie potem. Ale pani postąpiła słusznie, ciągnęła prawniczka. Bez pani odkrycia firma mogłaby zbankrutować w ciągu roku. Tymczasem w gabinecie Marcina rozgrywał się inny dramat. Jego żona, Beata, przybiegła do biura po telefonie od asystentki. Była to elegancka kobieta po czterdziestce, która do tej pory żyła w przekonaniu, że jej mąż to uczciwy biznesmen. Marcin, co się dzieje? Katarzyna dzwoniła, że... Beata, to nie jest tak, jak myślisz. Próbował tłumaczyć, pakując dokumenty do pudełka. Jak to nie jest? Mówi się, że okradłeś firmę. Nie okradłem, tylko wykorzystałem okazję. Mieliśmy długi, pamiętasz? Twoja choroba, prywatna klinika, rehabilitacja. Beata spojrzała na niego z niedowierzaniem. Czy ty chcesz powiedzieć, że to przez mnie? Nie, nie przez ciebie, ale musiałem jakoś zdobyć pieniądze. Mogłeś powiedzieć. Mogliśmy sprzedać dom, samochód i żyć jak biedni? Nasza córka studiuje w Londynie, syn idzie na studia. Myślałem, że nikt się nie dowie. Beata usiadła na krześle, zakrywając twarz dłońmi. Marcin, co my teraz zrobimy? W międzyczasie Agnieszka siedziała w kantynie firmowej, próbując przetworzyć wszystko, co się wydarzyło. Podeszła do niej Katarzyna Zielińska. Agnieszka, słyszałam, co zrobiłaś. Ja... ja podejrzewałam, że coś nie gra. Naprawdę? Tak. Marcin ostatnio był bardzo nerwowy. Ciągle sprawdzał konta bankowe, prowadził dziwne rozmowy telefoniczne. Następne dni były dla Agnieszki pasmem intensywnych emocji. Prokuratura wszczęła śledztwo, a ona stała się kluczowym świadkiem. Jej odkrycie zostało docenione przez zarząd, ale jednocześnie niektórzy pracownicy zaczęli patrzeć na nią z nieufnością. Donosicielka, usłyszała, gdy przechodziła korytarzem obok grupy starszych pracowników. Zniszczyła człowiekowi życie, szepcała jedna z księgowych. Te komentarze bolały Agnieszkę bardziej niż się spodziewała. Zaczęła się zastanawiać, czy postąpiła słusznie. Może powinna była najpierw porozmawiać z Marcinem. Może można było to rozwiązać inaczej. Jej wątpliwości pogłębiły się, gdy dowiedziała się o sytuacji rodzinnej Marcina. Katarzyna opowiedziała jej, że jego żona była chora na raka, a prywatne leczenie kosztowało fortunę. Nie usprawiedliwiam go, powiedziała Katarzyna, ale rozumiem, dlaczego to robił. Agnieszka postanowiła porozmawiać z profesorem Wiśniewskim. Spotkali się znów w tej samej kawiarni. Profesorze, mam wyrzuty sumienia. Może powinnam była postąpić inaczej. Agnieszka, uczucie współczucia to znak twojej empatii. Ale pamiętaj, Marcin miał wybór. Mógł powiedzieć o problemach finansowych, mógł szukać legalnej pomocy. Zamiast tego wybrał przestępstwo. Ale jego żona, Jego żona jest ofiarą jego decyzji, a nie twoich. Ty ujawniłaś prawdę, która tak czy inaczej wyszłaby na jaw. Tymczasem śledztwo nabierało tempa. Prokuratura odkryła, że Marcin miał również współpracowników w banku, którzy ułatwiali mu transfery. Afera zaczęła się rozrastać. Media zainteresowały się sprawą. Dziennikarz z lokalnej gazety, Tomasz Krawczyk, skontaktował się z Agnieszką. Pani Agnieszka, czy zechciałaby pani udzielić wywiadu? Ludzie powinni wiedzieć o pani odwadze. Nie, dziękuję. Nie chcę rozgłosu. Ale to pani jest bohaterką tej historii. Ja nie jestem bohaterką. Tylko robiłam to, co uważałam za słuszne. Agnieszka zdawała sobie sprawę, że jej życie już nigdy nie będzie takie samo. Ale czy zmiana na lepsze, czy na gorsze? Tego jeszcze nie wiedziała. Mijały tygodnie, a sprawa nabrała rozgłosu w całym kraju. Agnieszka stała się nieoficjalną twarzą walki z korupcją korporacyjną, choć sama nie chciała tej roli. Otrzymywała mnóstwo telefonów od dziennikarzy, a także listy od ludzi, którzy znajdowali się w podobnych sytuacjach. Jeden z listów szczególnie ją poruszył. Napisała go kobieta z Gdańska, która pracowała w firmie budowlanej i podejrzewała swojego przełożonego o podobne machinacje. Droga Agnieszka, czytała, twoja historia dodała mi odwagi. Też odkryłam nieprawidłowości w mojej firmie, ale boję się mówić. Czy mogłabyś poradzić mi, co robić? Agnieszka zdała sobie sprawę, że jej działania mają znacznie szerszy zasięg niż początkowo myślała. Postanowiła odpowiedzieć na list i zaoferować pomoc. W firmie sytuacja się stabilizowała. Prezes Lewandowski osobiście podziękował Agnieszce za odwagę i zaproponował jej awans na stanowisko analityka finansowego. Pani Agnieszka, firma potrzebuje ludzi takich jak pani. Ludzi, którzy stawiają prawdę ponad wygodę. Dziękuję, panie prezesie. Ale czy mogę poprosić o jedną rzecz? Słucham. Chciałabym, żebyśmy wprowadzili system anonimowego zgłaszania nieprawidłowości, żeby inni pracownicy nie musieli przechodzić przez to, co ja. Doskonały pomysł. Zlecę działowi prawnemu przygotowanie takiego systemu. Tymczasem Marcin Kowalczyk przygotowywał się do procesu. Jego adwokat, Paweł Nowicki, próbował negocjować z prokuraturą. Panie Kowalczyk, najlepsza strategia to przyznanie się do winy i współpraca ze śledztwem. Może pan liczyć na łagodniejszy wyrok. Ale to oznacza, że będę musiał oddać wszystkie pieniądze? Tak. I prawdopodobnie dodatkowo zapłacić karę. Ale alternatywą jest długotrwały proces i ryzyko wyższego wyroku. Marcin siedział w swoim pokoju, patrząc na zdjęcia rodziny. Jego córka Aleksandra, studiująca w Londynie, dowiedziała się o sprawie z internetu. Zadzwoniła do niego w łzach. Tato, czy to prawda? Czy naprawdę kradłeś? Aleksandra, to nie jest takie proste. Tato, wstydzę się, wszyscy tu wiedzą, nie mogę wyjść z domu. To była dla Marcina najtrudniejsza rozmowa w życiu. Zdał sobie sprawę, że jego działania zniszczyły nie tylko jego karierę, ale i życie jego dzieci. Proces sądowy rozpoczął się w marcu. Agnieszka musiała stawić się jako świadek oskarżenia, Była to dla niej pierwsza wizyta w sądzie, a stres był ogromny. Pani Agnieszka, zwrócił się do niej prokurator Michał Zawadzki, czy może pani opowiedzieć sądowi, w jaki sposób odkryła pani nieprawidłowości? Agnieszka szczegółowo opisała swoją analizę, sposób, w jaki dotarła do dowodów i przygotowanie prezentacji dla zarządu. Mówiła spokojnie, ale każdy w sali słyszał determinację w jej głosie. Adwokat Marcina próbował podważyć jej wiarygodność. Pani Agnieszka, czy nie uważa pani, że jako młoda, niedoświadczona osoba mogła pani popełnić błędy w interpretacji dokumentów? Sprawdzałam każdy dokument wielokrotnie. Konsultowałam się z profesorem uniwersytetu. Jestem przekonana o swojej analizie. Ale czy nie kierowała pani chęć zemsty na przełożonym? Nie, proszę pana. Kierowało mną poczucie odpowiedzialności wobec firmy i współpracowników. Gdy przyszła kolej na zeznania Marcina, w sali zapanowała cisza. Mężczyzna wyglądał na bardzo zmęczonego. Schudł. Miał podkrążone oczy, a jego pewność siebie całkowicie zniknęła. Proszę powiedzieć sądowi, czy przyznaje się pan do zarzucanych czynów? Zapytał sędzia. Tak, przyznaję się, ale proszę zrozumieć moją sytuację. Żona była chora, dzieci potrzebowały pieniędzy na studia. Panie Kowalczyk, przerwał mu sędzia. Nikt nie kwestionuje pana problemów rodzinnych, ale czy to usprawiedliwia kradzież? Nie, nie usprawiedliwia. Wiem, że postąpiłem źle. Agnieszka słuchała jego zeznań z mieszanymi uczuciami. Widziała w nim już nie aroganckich dyrektora, ale złamanego człowieka, który popełnił błędy i teraz za nie płacił. Po rozprawie podeszła do niej Beata Kowalczyk. Pani Agnieszka, wiem, że nie mam prawa pani o to prosić, ale czy mogłaby pani może napisać do sądu, że mój mąż to nie jest zły człowiek? Agnieszka była zaskoczona prośbą. Pani Beata, ja... Proszę, nasze dzieci. One cierpią z powodu tego, co się stało. Ja pomyślę o tym. Agnieszka wiedziała, że to będzie jedna z najtrudniejszych decyzji w jej życiu. Agnieszka spędziła bezsenną noc, myśląc o prośbie Beaty Kowalczyk. Rano zadzwoniła do profesora Wiśniewskiego. Profesorze, co pan sądzi? Czy powinnam napisać list z prośbą o łagodny wyrok? Agnieszka, to twoja decyzja. Ale pamiętaj, możesz okazać współczucie dla człowieka, nie akceptując jego czynów. Ostatecznie postanowiła napisać list do sądu. Nie broniła Marcina, ale opisała wpływ jego działań na firmę i jednocześnie zaznaczyła, że jest świadoma jego trudnej sytuacji rodzinnej. Wyrok zapadł w maju. Marcin Kowalczyk został skazany na trzy lata więzienia w zawieszeniu i obowiązek zwrotu skradzionych pieniędzy wraz z odsetkami. Dodatkowo otrzymał zakaz piastowania stanowisk kierowniczych przez pięć lat. Po ogłoszeniu wyroku Agnieszka poczuła dziwną pustkę. Przez ostatnie miesiące walka o sprawiedliwość stała się centrum jej życia.
Teraz, gdy się skończyła, nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Wracając do domu, spotkała na ulicy Tomasza Krawczyka, dziennikarza, który wcześniej chciał z nią rozmawiać. Pani Agnieszka, jak się pani czuje po wyroku? Ulżyło mi, ale to nie była łatwa sprawa dla nikogo. Czy żałuje pani swojej decyzji? Agnieszka zastanowiła się przez moment. Nie. Gdybym miała to zrobić ponownie, postąpiłabym tak samo. Ale nauczyłam się, że prawda ma swoją cenę. Jaką cenę? Samotność. Wielu ludzi odwróciło się ode mnie, ale znalazłam też prawdziwych przyjaciół. W firmie sytuacja finansowa zaczęła się poprawiać. Zwrócone pieniądze pozwoliły na wznowienie projektów i uniknięcie zwolnień. Agnieszka została na stałe zatrudniona jako audytorka wewnętrzna. Pół roku po procesie Agnieszka otrzymała nieoczekiwany telefon. Dzwoniła Aleksandra Kowalczyk, córka Marcina, która wróciła z Londynu. Pani Agnieszka, czy mogłybyśmy się spotkać? Chciałabym z panią porozmawiać. Spotkały się w tej samej kawiarni, gdzie Agnieszka kiedyś konsultowała się z profesorem. Aleksandra była młodą kobietą o delikatnych rysach, podobną do ojca, ale z smutkiem w oczach. Chciałam pani podziękować, powiedziała nieoczekiwanie. Podziękować? Za co? Za to, że powstrzymała pani mojego ojca. Gdyby pani tego nie zrobiła, prawdopodobnie poszedłby dalej. A to oznaczałoby więcej szkód, większe konsekwencje. Agnieszka była zaskoczona dojrzałością młodej kobiety. Jak sobie radzicie? Trudno. Mama wraca do pracy po latach przerwy. Ja musiałam przerwać studia w Londynie, ale znalazłam pracę w Warszawie. Brat dostał stypendium na studia. Jakoś dajemy radę. A twój ojciec? Pracuje w małej firmie księgowej. Zarabia znacznie mniej niż wcześniej, ale myślę, że to dla niego dobre. Pierwszy raz od lat śpi spokojnie. Po tym spotkaniu Agnieszka poczuła, że jej decyzja była słuszna. Nie tylko uratowała firmę, ale paradoksalnie pomogła także rodzinie Kowalczyków uwolnić się od spirali kłamstw. W międzyczasie system anonimowego zgłaszania nieprawidłowości, który zaproponowała, okazał się wielkim sukcesem. Pracownicy zgłosili kilka drobnych nieprawidłowości, które udało się szybko naprawić. Agnieszka została zaproszona na konferencję o etyce w biznesie, gdzie miała opowiedzieć swoją historię. Początkowo nie chciała, ale prezes Lewandowski przekonał ją. Pani historia może zainspirować innych do odwagi. Na konferencji spotkała inne osoby, które przeszły przez podobne doświadczenia. Poznała Marię Sikorkę, księgową z Krakowa, która ujawniła oszustwa w swojej firmie, i Piotra Jabłońskiego, który zgłosił mobbing w korporacji. Widzisz, Agnieszka, powiedziała Maria, my nie jesteśmy bohaterami. Jesteśmy zwyczajnymi ludźmi, którzy postanowili nie udawać, że nie widzą krzywdy. Ta rozmowa otworzyła przed Agnieszką nową perspektywę.
Zaczęła myśleć o założeniu organizacji wspierającej osoby, które zdecydują się ujawnić nieprawidłowości w swoich firmach. Rok po aferze Agnieszka otrzymała propozycję, która miała zmienić jej życie. Ministerstwo Sprawiedliwości zaproponowało jej stanowisko w nowo utworzonym Biurze do Spraw Przeciwdziałania Korupcji Gospodarczej. Pani Agnieszka, powiedział wiceminister Jan Kowalski podczas spotkania, pani doświadczenie i determinacja w walce z nieprawidłowościami są dokładnie tym, czego potrzebujemy. To bardzo zaszczytna propozycja, ale czy jestem odpowiednia osoba? Jestem dopiero na początku kariery. To właśnie dlatego jest pani idealna. Ma pani świeże spojrzenie i nie jest pani uwikłana w układy. Agnieszka poprosiła o czas na zastanowienie. Wieczorem zadzwoniła do profesora Wiśniewskiego. Profesorze, co pan sądzi? To ogromna odpowiedzialność. Agnieszka, pamiętasz, co mówiłaś rok temu, że prawda ma swoją cenę? Teraz masz okazję sprawić, żeby ta cena była warta poniesienia. Następnego dnia Agnieszka zgodziła się na propozycję. W dniu, gdy miała rozpocząć nową pracę, otrzymała list od anonimowego nadawcy. Wewnątrz był wykres podobny do tego, który przygotowała rok wcześniej, ale dotyczący innej firmy. Droga pani Agnieszka, czytała. Inspirując się pani przykładem, przygotowałem analizę nieprawidłowości w mojej firmie. Czy może pani mi pomóc? W tym momencie Agnieszka zrozumiała, że jej misja dopiero się zaczyna. Jeden wykres, jeden moment odwagi rok temu uruchomił lawinę zmian, które wykraczały daleko poza jej pierwotne wyobrażenia. Pierwszego dnia w nowej pracy spotkała się z zespołem, który miała kierować. Byli to doświadczeni prawnicy, analitycy i śledczy. Państwo, powiedziała patrząc na zebrane osoby, naszą misją nie jest karanie ludzi, ale budowanie systemu, w którym uczciwość będzie się opłacać, a nieuczciwość będzie szybko wykrywana. Na ścianie swojego nowego biura powiesiła oprawiony wykres, ten sam, który rok wcześniej zdemaskował Marcina Kowalczyka. Nie jako trofeum, ale jako przypomnienie, że czasami jedna osoba, jeden moment odwagi może zmienić wszystko. Za oknem padał śnieg jak rok temu, gdy wszystko się zaczęło. Pięć lat później Agnieszka Nowak stała się jedną z najszanowanych specjalistek od walki z korupcją gospodarczą w Polsce. Biuro, które kierowała, wykryło dziesiątki przestępstw gospodarczych i odzyskało miliony złotych dla polskiego budżetu. Marcin Kowalczyk tymczasem odbudowywał swoje życie. Pracował w małej firmie księgowej, pomagając małym przedsiębiorcom prowadzić uczciwe biznesy. Jego żona Beata wyzdrowiała całkowicie, a dzieci skończyły studia. Rodzina była skromniejsza finansowo, ale szczęśliwsza. Wiesz co, Beata? Powiedział pewnego wieczoru, patrząc na zdjęcie w gazecie, gdzie Agnieszka otrzymywała nagrodę za zasługi w walce z korupcją. Ta dziewczyna uratowała mi życie. Jak to? Gdyby mnie nie zatrzymała, poszedłbym dalej. Kto wie, gdzie bym skończył. W tym samym czasie Agnieszka siedziała w swoim biurze, analizując kolejną sprawę. Na jej biurku leżało kilkanaście anonimowych zgłoszeń od ludzi, którzy znaleźli w sobie odwagę, żeby mówić prawdę. System, który pomogła stworzyć, działał. Firmy same zgłaszały nieprawidłowości, zanim zostały odkryte z zewnątrz. Kultura uczciwości zaczynała się przyjmować w polskim biznesie. Profesora Wiśniewskiego już nie było. Zmarł dwa lata wcześniej, ale zdążył zobaczyć, jak jego była studentka zmienia świat na lepsze. Agnieszka często myślała o tamtym grudniowym dniu, gdy po raz pierwszy zauważyła nieprawidłowości w księgach. Gdyby wtedy nie miała odwagi, jej życie potoczyłoby się zupełnie inaczej. Ale czy byłaby szczęśliwsza? Wątpiła. Tego wieczoru, wracając do domu, zatrzymała się przed budynkiem, w którym kiedyś pracowała w Stolica Investment. Firma prosperowała, a na budynku wisiała tablica Firma Etyczna roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego.